I hate this idea that you're the best,
Nienawidzę tego, że uważany jesteś za najlepszego zawodnika.
because you're not.
Jest inaczej.
I'm the best.
To ja jestem najlepszy na świecie.
I'm the best in the world. There's one thing
W jednej rzeczy jesteś ode mnie lepszy.
you're better at than I am, and that's kissing Vince McMahon's ass.
I jest nią podlizywanie się Vince'owi McMahonowi.
You're as good as kissing Vince's ass as Hulk Hogan was.
Jesteś w tym tak dobry jak Hulk Hogan.
I don't know if you're as good as Dwayne, though.
Nie wiem, czy robisz to tak dobrze jak Dwayne, ale on również jest w tym niezły.
He's a pretty good ass kisser. Always was and still is.
Zawsze taki był i nadal jest.
Oops, I'm breaking the fourth wall.
Ups, chyba złamałem przyjęte zasady.
I am the best wrestler in the world.
Jestem najlepszym wrestlerem na świecie.
I've been the best ever since day one when I walked into this company.
Byłem najlepszy od dnia, w którym zadebiutowałem w tej organizacji.
And I've been vilified and hated since that day because Paul Heyman saw something in me that nobody else wanted to admit.
Ale wszyscy mnie nienawidzili, ponieważ widział we mnie coś Paul Heyman i nikt nie chciał przyznać mu racji.
That's right, I'm a Paul Heyman guy.
Zgadza się, jestem człowiekiem Paula Heymana.
You know who else was a Paul Heyman guy?
Wiecie, kto jeszcze nim jest?
Brock Lesnar. And he split, just like I'm split, but the biggest difference between me and Brock is I'm going to leave with the WWE Championship.
Brock Lesnar. On odszedł i ja zrobię to samo, ale różnica polega na tym, że ja odejdę z pasem mistrzowskim WWE.
I've grabbed so many of Vince and Kay McMahon's imaginary brass rings that it's finally dawned on me that they're just that, they're completely imaginary.
Wiele razy wierzyłem w wyimaginowane obietnice Vince'a McMahona. I wreszcie do mnie dotarło, że one właśnie takie są, wyimaginowane.
The only thing that's real is me and the fact that day in and day out, for almost 6 years, I have proved to everybody in the world that I am the best on this microphone, in that ring, even in commentary.
Prawdziwy jestem tu tylko ja. Od niemal 6 lat codziennie udowadniam każdemu, że jestem najlepszy przy mikrofonie, w ringu i nawet jako komentator. Nie ma lepszego ode mnie.
Nobody can touch me. And yet, no matter how many times I prove it,
Nieważne ile razy to udowadniam, wciąż nie ma mnie na kubkach i okładkach.
I'm not on your lovely little collector cups. I'm not on the cover of the program. I'm barely promoted.
Jestem marnie promowany i nie występuję w filmach.
I don't get to be in movies. I'm certainly not on any crappy show on the USA Network.
Nie ma mnie też w słabych programach na kanale USA Network.
I'm not on the poster of WrestleMania. I'm not in the signature that's produced at the start of the show.
Nie było mnie na plakacie WrestleManii w czołówce tego programu.
I'm not on Conan O'Brien.
Nikt nie zaprasza mnie do talk showów, ale powinienem w nich być.
I'm not on Jimmy Fallon. But the fact of the matter is I should be. And trust me, this isn't sour grapes.
Nie jestem tym sfrustrowany, ale fakt, że Dwayne wystąpi w walce wieczoru kolejnej WrestleManii, a nie ja, sprawia, że robi mi się niedobrze.
But the fact that Dwayne is in the main event of WrestleMania next year and I'm not makes me sick.
Oh, and hey, let me get something straight.
Wyjaśnijmy sobie coś.
Those of you who are cheering me right now, you are just the biggest part of me leaving as anything else.
Właśnie te osoby, które teraz mnie oklaskują, sprawiają, że chcę odejść. To wy pijecie z tych kubków i kupujecie programy gali, na których okładkach mnie nie ma.
Because you're the ones that are sipping out of those collector cups right now. You're the ones that buy those programs that my face isn't on the cover of.
To wy na lotnisku chcecie, bym się na nich podpisywał, żebyście mogli sprzedać je na eBayu, ponieważ nie chce wam się znaleźć prawdziwej pracy.
And then at 5 in the morning at the airport, you try to shove it in my face so you can get an autograph and try to sell it on eBay because you're too lazy to go get a real job. I'm leaving with the WWE Championship on July 17th, and hell, who knows?
17 lipca odejdę z pasem mistrzowskim WWE i kto wie, może będę go bronił w New Japan Pro Wrestling.
Maybe I'll go defend it in New Japan Pro Wrestling. Maybe I'll go back to Ring of Honor.
Może wrócę do organizacji Ring of Honor.
Hey, Colt Cabana, how you doing?
Hej, Colt Cabana, jak się masz?
The reason I'm leaving is you people, because after I'm gone, you're still going to pour money into this company.
Odejdę przez was, gdyż i tak nadal będziecie pompować pieniądze w tę organizację.
I'm just a spoke on the wheel.
Jestem tylko częścią wielkiego koła, które nadal będzie się kręciło.
The wheel's going to keep turning, and I understand that.
Rozumiem to.
But Vince McMahon's going to make money despite himself.
Vince McMahon wciąż będzie zarabiał pieniądze.
He's a millionaire who should be a billionaire.
Jest milionerem, który powinien być miliarderem.
You know why he's not a billionaire? It's because he surrounds himself with glad-handed, nonsensical
Wiecie, dlaczego nim nie jest? Ponieważ otaczają go fałszywi i niedorzeczni cwaniacy oraz potakiwacze tacy jak John Laurinaitis, którzy powiedzą mu wszystko, co chce usłyszeć.
yes men like John Laurinaitis, who's going to tell him everything that he wants to hear. And I'd like to think that maybe this company will be better after Vince McMahon's dead.
Chciałbym wierzyć, że ta organizacja będzie lepsza po śmierci Vince'a McMahona, ale przejmie ją jego idiotyczna córka, ograniczony zięć i reszta tej głupiej rodziny.
But the fact is, it's going to get taken over by his idiotic daughter and his doofus son-in-law and the rest of his stupid family.
Powiem wam coś na temat Vince'a McMahona.
Let me tell you a personal story about Vince McMahon, all right?
Robiliśmy kampanię poświęconą znęcaniu się nad młodszymi.
Did we do this whole bully campaign?
Uuu, Andrzej ostro. Chyba nawet za ostro i nie wygląda mi to na awarię mikrofonu. Oby tylko tą wypowiedzią nie zakończył swojej kariery w WWE przed planowanym terminem. Towarzyszyli Państwu i Paweł Borkowski.
Andrzej Supron.
Dialogi tłumaczył Rafał Tomasiak.
Czytał dla Państwa Maciej Szczasz.